Hello, hello widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj damy, <laughs> damy drugą szansę eventowym skrzynkom, a skupiłabym się na tej skrzynce, ponieważ no coś trafi mi ostatnio, także sprawdzimy sobie. Może dzisiaj akurat również tak się stanie. I słuchajcie, w tym odcinku można wygrać skina za piętnaście złotych. Jedyne co trzeba zrobić, to wiadomo, używać mojego kodu Oliwka w sklepie, zostawić lajka oraz suba i wiadomo, jak zawsze w trakcie odcinka powiem hasło, które trzeba będzie zapisać w komentarzu. Oraz cały czas trwa konkurs. Do wygrania są skiny o wartości tysiąca złotych, jak możecie zobaczyć. Jeśli chcielibyście wygrać uspa, to musicie doładować z moim kodem za osiem czterdzieści, na Digla piętnaście i na rękawiczki trzydzieści. No, to więc w sumie wszystko powiedziałam, także możemy sobie przejść do odcinka. Przetestujemy sobie właśnie te skrzynki znowu. Mm. Dobra, weźmiemy na buście może. Na dwóch, na standardzie. Zobaczymy, czy ktoś to łączy. Dobra, dodamy już bota, bo <laughs> nikt nie chce do, nikt nie chce dołączyć. Widzicie, widzowie? Ja pierdzielę, masakra. Dobra, mamy wina. Kurde, widzicie? Pierwsza skrzynka i już e, tak oddała. Dobra, skopiujemy sobie może. W sensie, że weźmiemy teraz może tutaj dwie. To może weźmiemy sobie na buście. Hmm, albo czekajcie. Jeszcze zarąbista skrzynka to jest ten gold coś tam. <laughs> Nie pamiętam już, jak to się nazywało. Ale to jest właśnie ta skrzynka. Damy sobie na dwóch na standardzie. Dobra, dodamy bota. Ja pierdzielę, jeszcze isamu nam dobrało. Dobra. O Jezus Maria. Chociaż nie, myślałam, że to więcej kosztuje. Dobra, teraz... Teraz powinno lepiej być. O Boże święty. Ja pierdzielę, Factory New w StatTraku. Nie, no drugi raz. Boże święty, co to było? Dobra, dodamy sobie więcej balansu. I spróbujemy może znowu te skrzynki. Te same, czyli te eventowe, faktycznie te dwie oddają. Bo reszta to, jak otwierałam, to, to nie za bardzo. <coughs> Dobra, weźmiemy sobie po... Może teraz bez boosta sobie weźmiemy. Dobra, tak zrobimy na trzech na underdoga.
Zobaczymy, czy ktoś dołączy do nas. Dobra, damy boty. Dobra, jak na razie jest ok, myślę. Ej, dobra, mam wina. Kurde, no na minus trochę faktycznie, na tym buście lepiej to wychodzi. E, otworzymy sobie tego Ultra Case'a na buście. On też mi ostatnio oddawał. Już nagrywałam w sumie odcinek o tym. Może zobaczymy sobie jeszcze te eventowe, te, tego torta. Piniatę weźmiemy sobie i te Golden Era. A nie, brakuje nam trochę. Poczekajcie, może to jedno weźmiemy. Na dwóch może? <coughs> Ja pierdzielę, kosa z pierwszej skrzynki. Ej, naprawdę, ja wam takie dobre skrzynki sprzedaję, żebyście otwierali. Ja pierdzielę. Dobra, wydaje mi się, że już mamy wina. Dobra, mamy wina. Kurde. Ale gdyby nie ta kosa, to z dupy byłaby ta bitwa. Dobra, może spróbujemy sobie teraz coś innego zrobić. Może weźmiemy na buście te nowe, chociaż nie, ten był do dupy. No, może tego Summer. O Jezu, to za tysiąc złotych to nie. Albo jedną sobie weźmiemy. Dobra, zrobimy sobie bitwę z tych nowych. Może na trzech na underdoga teraz? Dobra, dodam jakiegoś bota. Dobra, jak na razie jest ok. O Jezu. Dobra, dla nas chyba cały czas. Wydaje mi się, że mamy już wina, chociaż... Dobra, mamy wina. Ja pierdzielę.
Dobra, zrobimy sobie teraz w takim razie droższą bitwę. A i słuchajcie, hasło, które musicie zapisać w komentarzu, żeby wziąć udział w skina za piętnaście złotych, to jest kolor czarny, więc <laughs> zapisujcie w komentarzu kolor czarny, zostawcie lajka oraz suba. No i wyniki będą jutro na moim serwerze na Discordzie. Dobra, ten Luxurious na buście jest naprawdę dobry. Może znowu te Golden Era. Dobra, będzie ok. Może na czterech na standardzie? Kurde, jak to się uda, to naprawdę będziemy na plus. Damy sobie boty. Dobra. Kurde, no nie wiem, czy to się uda przebić. No, już. Lipa. Kurde, cztery tysiące sto siedemdziesiąt sobie bot za-, zarobił. Może teraz sobie tak po prostu otworzymy te skrzynki, o Jezu. I dobra, to jest... A nie. Kurde, myślałam, że to więcej kosztuje. Dobra, mamy na plus w końcu. A to nie mam pojęcia. Lipnia. Dobra, weźmiemy sobie może z-, znowu tą nową. Kurde, sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Może na buście sobie teraz weźmiemy? Kurde. Kolejny dobry drop z tej skrzynki. Dobra, kurde, nie, chyba będzie T P dziewięćdziesiąt. Dobra, jest Noir. Dobra, widzowie. No więc pokazałam wam dobre skrzynki, które warto otwierać, więc trzymajcie się do następnego, pa pa.